I tak tutaj, w pięknych okol- okolicznościach przyrody, ćwiczą tancerze.
Schodzimy czy nie?
Tutaj na bok się ustawiacie.
Nie. No.
No bo mi się tak noga skrzywiła, ała.
Znów wygrałem. Nie znów, tylko... Auć. Ja teraz wygrałam chyba. Ja wygrałam.
Nie, Nie, remis.
Nie, Nie, ja wygrałam.
Do końca, do końca!
Ja teraz wygrałem.
Ale chyba, że był remis.
Nie, bo ja... Nie był remis.
Możliwe.
Ja wtedy wygrałem.
Miałam rację, że się żegnała z metronomem.
Najpierw nie był remis, potem wygrałem.
Nie.
No teraz znowu wygrałem.
No teraz znowu Tutaj.
Tutaj. To był remis.
Dawaj Nina! Dobrze!
No miałyśmy remis.
Remis!
Remis był Oliwia. U nas był czy wygrałaś? Ja? Już nie jadę. No, Mówiłam.
Mówiłam.
Będziesz dostawać.
Jak się biega?
Dobrze.
Super.
Super!
Fajne góry?
Tak.
Można tu pobiegać, co?
Górki są Tak.
Tak.
Z górki na pazurki?
Tak.
<laughs> Nie, nie, teraz jeszcze musimy podskakać troszkę.
Tak.